Coraz mniej już tych godzin dzieli nas od pierwszego meczu tutaj w Sosnowcu na tym turnieju. Myślę, że można powiedzieć z pełną odpowiedzialnością, że jesteśmy, jesteście faworytami tego turnieju.
Myślę, na dany moment, na dany moment tak, jednak nie będziemy nikogo lekceważyć tutaj. Rzetelnie przystąpimy do każdego meczu, konsekwentnie będziemy chcieli narzucić swój styl gry, żeby to przeciwnicy się martwili i mieli ciężkie, ciężkie chwile.
Ci rywale, którzy, z którymi tutaj zagracie, no to chyba są wam bardzo dobrze znani, bo no ze wszystkimi w ostatnim czasie graliście i graliście często, często wygrywaliście, więc chyba raczej nie spodziewacie się, że czymś was mogą tutaj zaskoczyć.
Może nie tyle co zaskoczyć, ale każdy, każdy jeden mecz jest inny, więc y, początek jest bardzo ważny. Nie możemy dostać jakichś głupich bramek, żeby później gonić wynik, bo wtedy cała taktyka, nad którą my pracujemy, musi ulec zmianie, więc bądźmy konsekwentni, róbmy to, co robimy dobrze, to, co do nas należy, a wtedy mm, dobre rzeczy się staną tam pod ich bramką i wtedy będziemy, stara- będziemy mieć większą kontrolę nad, nad grą.
Oceniając siłę rywali, no to można się tak trochę sprzeczać, czy Ukraina, czy Korea będą najgroźniejszymi rywalami. Korea zajmuje wyższe miejsce w rankingu, gdzieś częściej w tym, tym, w tej czołowej dywizji, w tej dywizji jeden A grali. Ukraińcy jednak walczą o to, żeby do tej dywizji jeden A wrócić. Jak myślisz właśnie, który z tych rywali i czy wspominałeś o tym, że raczej Ukraina, więc dlaczego Ukraina?
No, trener wspominał, że on analizuje to głębiej, ale wydaje mi się, że ostatnimi czasy y, drużyna z Ukrainy miała dość dobre turnieje na Węgrzech podczas przerwy reprezentacyjnych i mogą napawać się dobrymi wynikami. Ponadto wiemy, jaką mają sytuację w kraju, więc to wyzwala u nich, podejrzewam, dodatkowe emocje reprezentowania kraju za granicą i będą chcieli zrobić tak najlepiej, bo oni, każdy, każdy wynik jest bardzo głośny dla ich, dla ich narodu, więc to jest, nie chcemy, nie chciałbym być w ich sytuacji, dlatego są głodni zwycięstwa i, i mają inną motywację na ten moment niż my.
Jak myślisz, jak mecze w tym turnieju mogą was przygotować do Mistrzostw Świata? Czy mogą w ogóle? Bo tutaj będziecie faworytami, tam zagracie z drużynami z jeszcze większego poziomu.
Tak, no, naszym elementem przygotowania do Mistrzostw Świata będzie, będzie kwiecień, gdzie mamy tam osiem, osiem sparingów i, i wtedy będzie, to będzie ten etap przygotowania. Tutaj może jakiś Bym tak bardziej powiedział, nie przygotowania, tylko element selekcji dla trenera osób, które wypadły z reprezentacji, które muszą zastąpić, będzie widział, kogo może użyć w danym momencie.
Zapytam jeszcze o brak wielu podstawowych zawodników. Po pierwsze, czy to będzie dla was problem, czy to jest duże osłabienie? I po drugie, czy właśnie mówisz o tej selekcji, czy przez to, że ci młodsi zawodnicy, czy ci zawodnicy, którzy są w szerokiej kadrze, dostaną szansę, to czy ta rywalizacja o miejsce na Mistrzostwach Świata się jakoś zwiększy?
No, na pewno się zwiększy i poza tym na Mistrzostwa Świata teraz trener ma możliwość wzięcia troszeczkę więcej osób niż do tej pory, więc zawodnicy z szerokiej kadry też będą brani pod uwagę i mogą być, muszą być przygotowani do ostatniego dnia, bo nawet przed ostatnim meczem może ktoś wypaść z podstawowego składu i trener ma możliwość zamienienia tej osoby. Więc to też powinna być motywacja dla każdego polskiego zawodnika, że może, może się sprzydać, bo nigdy nie wiadomo, co się stanie na dwudziestego maja.
Odczuwasz, że atmosfera wokół reprezentacji zmieniła się na plus po tym awansie? Że zawodnicy jakoś tak z większym entuzjazmem na tą kadrę przyjeżdżają?
Na pewno jest, jest to był bodziec, który pchnął nas troszeczkę do przodu i, i motywacja do dalszej pracy. Wiadomo, nikt nie chce cały czas wysłuchiwać, o, że a jak zawsze przegraliśmy albo nie awansowaliśmy. Jednak teraz udało nam się to zrobić. Po mistrzostwach chcemy po prostu czuć, że zrobiliśmy dobrą robotę i utrzymaliśmy się i, i, i to, co da nam możliwość i Polskiemu Związkowi Hokeja na Lodzie dalszego rozwoju.
Myślisz, że twój dobry występ tutaj na tym turnieju i potem na Mistrzostwach Świata Elity może wpłynąć na kolejną nominację do plebiscytu Sportowca Roku?
Życzyłbym sobie tego, jednak niemniej jednak sądzę, że jest teraz rok olimpijski w, w Paryżu, więc sportom zimowym będzie troszeczkę ciężej w przyszłym roku o tą galę powalczyć. Jednak myślę, że jeżeli spełnimy wszystkie warunki, utrzymamy się w tej elicie i mm, wygramy tutaj ten turniej kwalifikacyjny i może jednak jeszcze jakby nam się udało awansować na olimpiadę, co był szczyt naszych marzeń, to, to wtedy wydaje mi się, że miejsce dla hokeisty powinno tam być. A kto pojedzie z naszej reprezentacji, to już nie ma najmniejszego znaczenia. Każdy zasługuje na wyróżnienie.